No i tutaj, a nie, widzicie, muszę jeszcze raz przetasować. Dzień dobry. Dobrze. No i sobie działamy. Za moją duszę. Ekstra. Bardzo się cieszę. Bardzo lubię wdzięczność za moją duszę. Dzisiaj muszę sobie zrobić porządną medytację, ale właśnie pięknie, że to padło, dlatego że dziś zaczynamy pewien, pewien nasz plan czerwcowy. Już Wam zaraz powiem, ale jeszcze jestem, jestem wartością. Zobaczcie, jak piękne, najpiękniejsze karty nam padły, jakie mogły tak naprawdę nam paść. To jest cudne. To jest po prostu cudne. Za moją duszę i jestem wartością. I zobaczcie dobrze, niech nas to pokieruje, niech nas to pokieruje troszeczkę, dlatego że, dlaczego chciałabym, żeby nas to pokierowało? Bo dziś chciałabym, abyśmy, dzień dobry Honorata, abyśmy weszły w pewien taki e, właśnie temat ten czerwcowy, który Wam obiecałam, że to będzie pielęgnacja. I teraz pierwszą rzeczą, od której chciałabym zacząć, to chciałabym Was zachęcić do codziennej, naprawdę do codziennego łączenia się ze sobą, łączenia się z moją duszą, łączenia się ze swoją duszą. Dlatego bardzo się ucieszyłam, że akurat padła, akurat padła ta karta właśnie tego łączenia się, akurat parta, karta wdzięczności za moją duszę i za to, że jestem wartością. Chciałam Wam powiedzieć, że po takim spotkaniu ze swoją duszą, po dlaczego właśnie to robimy, dlaczego to robimy, to jest bardzo ważne. Wyjaśnienie przede wszystkim tego, dlaczego robimy medytację, czyli dlaczego robimy, to jest nic innego jak złapanie połączenia ze swoją duszą. Medytacja to jest nic innego, dzień dobry Dorotka, jak złapanie kontaktu z, ze swoją wartością. Właśnie dlatego się tak strasznie cieszę, że padły zupełnie te dwie karty, które przepięknie się uzupełniają i która jedna wypływa z drugiej i jedna świadczy tak naprawdę na korzyść drugiej. Dzień dobry Małgosia, dzień dobry Anna. I teraz zobaczcie, ja zaczynając live'y dwa lata temu tutaj, tak, już to, już to teraz jest Poranek Kobiecej Mocy ma już ponad dwa lata, prosiłam Was w zasadzie, żebyście szukały ciszy w sobie. Dzień dobry Kasiu. Bardzo się bałam wtedy używać słowa medytacja, bardzo mnie to tak przerażało. Poza tym też się troszkę obawiałam, że to słowo medytacja będzie takie kojarzone z osobami, które zajmują się mocno rozwojem duchowym i że to słowo medytacja będzie odstraszało część osób. A dlaczego bałam się tego, żeby, że to będzie odstraszało? Nie dlatego, że, nie dlatego, że słuchajcie, ja się bałam, że tutaj kogoś odstraszę z live'ów czy, czy z tych naszych spotkań. Nie, zupełnie to nie o to chodziło. Chciałam, nie chciałam odstraszać was od kontaktu ze sobą. Czyli jeżeli mówimy właśnie medytacja i bardzo często to nam się kojarzy z takim no, siedzeniem w pozycji łatwej, tak, i czyli po turecku, z zamkniętymi oczyma, z rozłożonymi rękoma i w zasadzie to się od razu kojarzyło z tym, że nie, ja to w ogóle jestem zwykłą osobą, ja jestem zwykłą kobietą, ja e, nie jestem jakąś tam joginką, bo to się często kojarzyło od razu z jogą, e, ja nie jestem, nie noszę paciorków, nie jestem tutaj taka uduchowiona, więc ja nie będę, to nie jest dla mnie. Słowo medytacja bardzo często nas, nas odstraszało. I teraz powiem Wam, to było espresso, tak, na początku to było espresso, tak, dokładnie tak. Oj, tych nazw było, a zanim się znalazła ta odpowiednia, espresso e, dobrej energii. I nadal uważam, że to jest espresso dobrej energii, ta nasza, te nasze poranki. Tu się nic nie zmieniło oprócz nazwy oficjalnej, natomiast powiem Wam, że wydawało mi się, że jest dzisiaj odrobinę cieplej. E, o, oprócz tej oficjalnej nazwy, ale e, i teraz wracając właśnie do, do tego, nie chciałam, żeby Wam się to kojarzyło, e, właśnie, żeby to działało jak odstraszenie. Natomiast teraz wiem, że jeżeli coś nas, jakieś słowo nas wyjątkowo irytuje, jeżeli jakaś, jakaś czynność, patrzymy na nią, tak, z boku i, e, i ona nas wyjątkowo irytuje, to powiem Wam szczerze, że teraz to, co mogę Wam doradzić na tą chwilę i na ten moment, zajrzyjcie tam głębiej, w tą irytację, zajrzyjcie, e, zajrzyjcie głębiej w ogóle w to, co Was irytuje. Czy to będzie samo słowo medytacja, czy każde inne. Zajrzyjcie, co się pod tym kryje, bo z mojego doświadczenia wynika, że im bardziej nas coś uwiera, tym bardziej pragnie wyjść na wierzch i tym bardziej jest już przy wierzchu do tego, aby to uwolnić. I teraz każda, każda osoba, która w ogóle cokolwiek chce zacząć, w sensie nie, nawet nie nazywając tego rozwojem duchowym czy rozwojem osobistym, to jest w ogóle, to jest nazewnictwo, niech was też to nie odstrasza.
Dlatego, że to nie ma znaczenia, jak to nazywacie. Każda osoba, która chce wprowadzić jakąkolwiek zmianę taką pozytywną w swoim życiu, jakąkolwiek, naprawdę dziewczyny, jakąkolwiek, czy to będzie zmiana w relacjach, czy to będzie zmiana w, w tym, żeby jakiś nabrać nowy dzień dobry Magda, nowych nawyków dla siebie, czy to będzie zmiana, że chcę schudnąć, czy chcę przytyć, czy chcę y, zrobić cokolwiek ze swoim ciałem, czy po prostu chcę się wyzbyć, zmienić, wykreować swoją rzeczywistość, to jakkolwiek byście to nie nazywały, tak, to każda osoba musi zacząć od podróży do siebie, od odnalezienia tego miejsca w sobie, gdzie jest absolutna cisza. I to jest początek drogi. I bez tego nic nie zrobicie dalej. Nic nie zrobicie, cokolwiek byście dalej nie chciały robić, czyli nie wiem, e, oczywiście pewne rzeczy dzieją się równolegle. Można czytać ekstra książki, można właśnie słuchać sobie podcastów, można słuchać, można brać udział w porankach kobiecej mocy, można stosować afirmacje, wdzięczność. Tak naprawdę tych rzeczy, można słuchać mantr, tak, czy jakiejś innej muzyki taka, która na was wpływa, czy tańczyć, czy chodzić na spacery w lesie, łączyć się z naturą, uziemiać, trawkować, tak jak my tutaj trawkujemy codziennie. Słuchajcie, to wszystko można robić i to trzeba robić i to w ogóle nie ma o czym mówić, ale jedną podstawową rzeczą, od której musicie zacząć bezwzględnie, to jest łączenie się ze sobą, czyli jak to można nazwać, tak można to nazwać, to jest medytacja, czyli zagłębienie się w sobie, to jest przecieranie tej ścieżki do swojego wnętrza, to jest przecieranie tej drogi do swojego wnętrza, to jest szukanie w sobie tego cichego miejsca. I wcale to nie jest tylko jeden taki, e, tylko, tylko jedna droga jest do tego. To mogą być właśnie spacery, to, to, to może być medytacja w ruchu, tego jest bardzo dużo, to może być medytacja prowadzona, e, wszystko. Natomiast mu efekt ma być taki, że znajdujecie w sobie ten najpiękniejszy, najcichszy zakątek w sobie. Najcichszy zakątek, w którym jest jestestwo, w którym jest wasza wartość, w którym jest wasza dusza, w którym jest to miejsce, to źródło waszej mocy. Żeby wszystko zadziało się, W waszym życiu, co sobie założyłyście, musicie zacząć od tego. Nie ma tutaj innej drogi. Nie ma absolutnie, jeszcze raz powtarzam, cokolwiek nie będziecie chciały wprowadzać, musicie potrafić wejść w swoje to miejsce, w swoje miejsce mocy. A miejscem waszej mocy jest wasza dusza. I teraz jeszcze raz powiem, nazewnictwo jest tutaj całkowicie obojętne. Możecie to nazywać na milion sposobów. Efektem ma być znalezienie miejsca, gdzie czujemy się wartością. Znalezienie miejsca, z czego będziecie czerpać siłę do wszystkich działań, które, e, które, które zamierzacie. Znalezienie miejsca, gdzie wypływa, gdzie jest centrum waszej miłości do siebie. Znalezienie miejsca, gdzie w ciszy to wszystko usłyszycie. I teraz na pewno będziemy tutaj jeszcze mówić o tym, ale ja, bo dużo pytań działa, jak zacząć. E, słuchajcie, jak zacząć? Po prostu siadacie i, i łączycie się ze sobą. Ja wiem, że to brzmi tak e, trochę łatwo, trochę abstrakcyjnie. E, na początek zalecane są e, patrzenie na przykład w płomień świecy, skupienie tylko na tym uwagi. Natomiast ja y, polecam po prostu na początku usiąść na pupie w jednym miejscu i zacząć oddychać. I skupić się tylko i wyłącznie na swoim oddechu. I teraz to, co mi na przykład bardzo pomagało i co zawsze, e, zawsze do mnie wraca, to taka myśl, którą się teraz tutaj z wami dzielę, ona być może nie jest żadna odkrywcza. Nie możecie tego zrobić źle. Nie możecie z tego zrobić źle. Jedyną rzeczą, którą, która jest istotna, najważniejsza i najbardziej priorytetowa, to jest systematyczność. To nie może być robione raz na jakiś czas. To nie może być robione e, raz w tygodniu. To musi być robione codziennie. I może, może to być tak naprawdę pięć minut. I dlatego to mówię, bo bardzo często wymówka w tym jest taka, i teraz, no właśnie, jest taka, że ja nie mam czasu. Nie, ja nie mam czasu. Czy nie masz pięciu minut na początek, żeby zacząć? Odpowiedz sobie szczerze na to pytanie, bo jeśli wymówką jest to, że ty nie masz czasu, to znaczy, że ty tego nie chcesz robić.
To znaczy, że ty nie chcesz iść na spotkanie z samą sobą. I tak naprawdę zastanów się, dlaczego nie chcesz tego robić. Bo to jest też bardzo ważne. Odpowiedź na to pytanie, dlaczego ty nie chcesz tego robić, będzie kluczowa w całym procesie. Jeżeli, jeżeli sobie pomyślisz, nie, nie będę tego robić, to jest bez sensu, to odpowiedz sobie na pytanie, dlaczego nie chcesz tego robić. Dlatego, że pod tym kryje się całe clue, całe clue tego wszystkiego, co ci pomoże. Wbrew pozorom odpowiedź na to trudne pytanie będzie twoimi drzwiami do tego, czemu ty nie chcesz tego robić, bo możesz się boisz. Bardzo często strach i tu powiedzieć, ale czego ja się, ja się niczego nie boję, nie boję się siebie, ale boisz się bardzo często tego, co tam poukrywałaś, co tam wepchnęłaś na dno, co w tym jest tam poprzykrywane różnymi warstwami i do czego się nie chcesz tam dogrzebać. I zapewniam Was, że w najwie- największej ilości przypadków właśnie jest to, że wbrew pozorom, mimo tego, że my często ukrywamy przed sobą to, że się boimy, ukrywamy przed sobą ten lęk, że mogłybyśmy, a dowiadujemy się na tych spotkaniach ze sobą bardzo wielu rzeczy, bardzo wielu rzeczy. Dowiadujemy się rzeczy przepięknych, przede wszystkim przepięknych. Tak, one mogą być trudne. To, że one są piękne, nie oznacza, że one nie mogą być trudne. I każdego dnia, tak jak powiedziałam, nie możesz tego zrobić źle. Nie możesz znaleźć sobie wymówki, ja to na pewno będę robiła źle, ja tego nie wiem, jak to robię, więc ja tego robiła nie będę. I to znowu jest wymówka i zajrzyj pod nią. Ale zrób to naprawdę w takim spokoju i akceptacji, że się ta wymówka pojawia. Zajrzyj, dlaczego ona się pojawia. Co tak zadziało się, że ona się pojawiła. I czyli mamy już dwie wymówki główne, czyli że nie mam czasu, możesz to robić pięć minut. I druga wymówka, e, która właśnie się często pojawia, ja na pewno będę to robić źle, ja tego nie umiem robić, ja muszę e, pobrać jakieś nauki, jakieś filmiki e, i w ogóle, bo ja, jeżeli to już zacznę robić, to, to chciałabym to robić dobrze. Słuchajcie, każda z nas chce to robić dobrze, tylko każda z nas to robi dobrze.
Jeżeli usiądziesz i skupisz się jedynie na swoim oddechu, to naprawdę zrobisz to dobrze. I teraz bardzo dużo pytań e, dla mnie jest takich, czy, m, które medytacje są lepsze, czy te prowadzone, czy te nieprowadzone. I teraz każdy musi wybrać według siebie. Bo ja na przykład, mimo że sama prowadzę medytację i dziewczyny w akademii i na kursach wiedzą i robiłyśmy też projekt, który można było e, też być na takiej medytacji prowadzonej przeze mnie. E, ja na przykład e, prowadzę medytację, ale sama dla siebie lubię medy- medytacje nieprowadzone, w której tylko jestem sama ze sobą. I to jest bardzo różnie. I powiem Wam, że ja od początku nie za bardzo lubiłam medytacje prowadzone. Dlatego, że e, ja pozwalam, mm, pozwalam sobie na wejście w takie zaufanie, e, w to, co mi akurat w duszy gra. E, I niekoniecznie potrzebuję tego głosu, który by mnie prowadził, bo on mnie czasami prowadzi w inne miejsca, niż ja bym chciała. Ale wiem, że bardzo dużo osób lubi dać się poprowadzić. I to jest też piękne. Jeżeli nam ten głos służy, jeżeli ten głos niesie jakieś ukojenie, jeżeli ten głos niesie spokój, jeżeli ja na razie nie potrafię jeszcze iść za głosem mojej duszy, to mogę iść za głosem osoby, która, z którą czuję, i tutaj to jest bardzo ważne, taką spójność, która jest, którą też lubię, którą e, nie która na przykład jest okrzyknięta, że jest modna, czy że o, ja słucham jej medytacji. Sprawdź, bo to, co dla ciebie będzie, czy to będzie na przykład głos męski, czy żeński, czy ten głos ma być bardziej miękki, czy lepiej, żeby on był właśnie wyraźniejszy, to musisz tego tutaj poszukać. Która dla ciebie ta rzecz będzie najbardziej odpowiednia. Ja najbardziej lubię medytacje, które są, które po prostu siadam i jestem ze sobą. I wydaje mi się, jak patrzę też na czas, bo ja już też to robię długo, że im dłużej to robimy, tym bardziej chcemy być po prostu, żeby nas prowadził głos naszej duszy. Ale żeby go odkryć, czasami te medytacje prowadzone są potrzebne. I teraz, a może się okazać, że wy przez całe życie będziecie chciały robić medytacje prowadzone i to jest też okej. Natomiast co jest istotne? Istotna jest systematyczność.
Istotna jest systematyczność i naprawdę takie na początek danie sobie przyzwolenia na to, że mm, ja to mogę robić po swojemu. Ja to mogę robić w takim pełnym zaufaniu do, zaufaniu do siebie. Staramy się oczywiście, aby te myśli nam nie odpłynęły. Staramy się, aby te myśli były, wiecie, takie yy, ukierunkowane właśnie na przykład na obserwację oddechu, aby one nie były planem, nie były momentem planowania całego dnia, tak? To nie. To tutaj, tutaj przed tym y, troszeczkę Was przestrzegam, zachęcam, żeby to jednak nie było tak, że siadamy i w głowie planujemy sobie, co na obiad, co ja dzisiaj zrobię, co ja po południu będę robiła, w co się ubiorę i tak dalej, i tak dalej. Nie. Staramy się skupić na swoim oddechu i na odczuciach ze swojego ciała. Możecie obserwować, jak w oddechu unosi Wam się klatka. Ja na przykład uwielbiam, klatka piersiowa, tak? Ja na przykład uwielbiam słuchać bicia swojego serca. I naprawdę powiem Wam, że bardzo ciekawym doświadczeniem jest takie e, czucie, jak krew prze, przepływa Wam w żyłach. To jest niesamowite dla mnie. I to są takie momenty, kiedy jesteście tak bardzo skupione na odczuciach ze swojego ciała, że właśnie wtedy mózg się wyłącza, bo medytacja to jest przede wszystkim zwolnienie mózgu na chwilę, czyli danie mu takiego relaksu, odpoczynku. Jeżeli trudno, i teraz to, co jest też bardzo ważne, jak zaczynamy, e, zaczynamy swoją przygodę z tą podróżą do siebie, albo jak już w niej jesteśmy bardzo długo, bo to są też różne e, etapy, to często jest tak, że mózg nagle zalewa nas milionem myśli. Milionem. Czyli jak my chcemy usiąść w medytacji i właśnie po, posłuchać siebie, to on wtedy ma nam do powiedzenia najwięcej. I robi to z prostej przyczyny, bo on... Mm, I teraz z prostej przyczyny, dlatego że my podświadomie gdzieś przeczytaliśmy, że, mu, że w tym momencie e, trzeba przestać myśleć. I ta, ta, wie, ta, mm, ta wiedza, czyli to, że trzeba przestać myśleć, jest <laughs> taka często w nas zakotwiczona, że mózg w tym momencie boi się, ee, boi się, że nas wyłączy. Że, że my go wyłączymy, przepraszam, że my go wyłączymy, więc pokazuje nam, jak on jest ważny. I nagle chce pokazać, zobacz, ile ja mam myśli, ile ja myślę. Nie jesteście swoimi myślami.
I dopiero pewna wprawa później daje wam taką, taki dystans do tego, że wy zaczynacie te myśli obserwować. Ale dajcie sobie na to czas. Kasia napisała, a ja nie słyszę bicia swojego serca, chyba że bije bardzo szybko. Kasiu, widzisz, to jest bardzo indywidualne. Znowu właśnie chcę wam powiedzieć, że to jest bardzo indywidualne. Może, e, mm, może spróbuj. A jeśli nie, to też nie musisz. Tak? To jest ciekawe, żeby może sprawdzić to na chwileńkę, żeby zobaczyć, czy, czy to, czy to rzeczywiście mogę w to wejść, czy nie. Bo może się okazać, że tobie to jest w ogóle niepotrzebne, tak? Czyli tutaj też chciałabym was zachęcić, żeby robić wszystko pod w zasadzie swoje, swoje potrzeby, bo to jest najistotniejsze. Natomiast nie podchodźcie do medytacji tak właśnie, że ja muszę przestać myśleć. Nie musisz przestać myśleć. Myślenie jest y, integralną częścią nas. Jeżeli sobie założycie, że przestaniecie myśleć, to tak jakbyście wyłączyły, chciały wyłączyć mózg z jego podstawowej funkcji. I on w całym tym, e, wiecie, i on po prostu w tym szaleństwie chce wam pokazać, jak jest ważny, żebyście go nie usunęły w kąt. Dlatego trzeba raczej przekierować myśli na odpowiednie tory, czyli na przykład na tym, żeby poprosić swój mózg, siódma, dziękuję Danusiu, na to, żeby zaczął obserwować właśnie odczucia z ciała, czyli na przykład oddech. E, nie jest mi potrzebny, próbowałam, nie słyszę, ale wcale, i, e, ale wcale i to nie przeszkadza. Dokładnie tak, właśnie o to mówię, super, że to może ci w ogóle nie być potrzebne. To są tylko e, te właśnie takie moje wskazówki, na które wy i tak musicie wybrać swoje, bo ile nas jest, tyle będzie dróg i tyle rzeczy, które będą nam potrzebne. Tak jak powiedziałam, to jest bardzo indywidualna sprawa i, i tak to wygląda. E, Sama ze sobą. No właśnie. Widzicie, każdy ma tutaj inaczej, każdy, i to jest przepiękne. Słuchajcie, będziemy o tym, poświęcimy na to tyle czasu, ile będzie potrzeba. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, ja chcę właśnie, super jest to dla mnie, że się tutaj dzielicie, tak jak Monika, Kasia, Marzenka, dlatego że wtedy pokazujecie, jak piękna jest różnorodność tego łączenia się ze sobą i dajecie wskazówki dla wszystkich, którzy na przykład nie będą słyszeli swojego serca, dla wszystkich, którzy właśnie łączą się w inny sposób. Moja dusza kłania się waszym przepięknym duszom. Będziemy jeszcze działać w tym temacie, będziemy o tym jeszcze rozmawiać. Buziaki, uściski, do zobaczenia, pa!